Hej, hej, witajcie. Gdybym zasnęła w trakcie nagrywania filmu, to mnie obudźcie. A tak poważnie to jestem po skończonej kuracji, leczeniu sterydami i to, co się z moim organizmem ostatnio dzieje, to głowa mała. Jak nie spałam, to teraz bym non-stop spała. Co dzisiaj przygotowała? Przygotowała dzisiaj dla Was test podkładu marki Glazel Visage. Tak się prezentuje buteleczka szklana. Mamy trzydzieści mililitrów. Podkład matujący do cery normalnej i mieszanej, coś dla mnie. Zawiera formułę Sebum Control, przez co skutecznie matuje błyszczące partie skóry, a nawilża i koi jej przesuszone miejsca. Doskonale tuszuje niedoskonałości cery, zapewniając jej jednolity kolor i aksamitną gładkość. Dzięki lekkiej konsystencji nie zatyka porów, pozwalając skórze swobodnie oddychać. Łatwo się rozprowadza i utrzymuje na skórze przez cały dzień. Składniki aktywne, pochodna kwasu, kwasu hialuronowego, depantenol, witamina A, C i E. Zatyczka tutaj też była przezroczysta, miała być przezroczysta, ale gdzieś mi się zapodziała. Pewnie wyrzuciłam z opakowaniami. Dostałam podkład od marki Glazel do testów. Nie wiem, ile on kosztuje, powiem Wam szczerze. Jest to Makeup Anti-Age. Tutaj jest jedyneczka i to jest numer odcienia podkładu. Nazwy nie ma. Pod oczami mam korektor z Glam Shopu. Kończę go, wyjęłam już ten stoper, ogranicznik. No dobrze, ocena organoleptyczna. Może go najpierw wstrząsnę. Zobaczymy. Tu chciałabym, żeby złapało ostrość. O, lejący dosyć. Odcień numer jeden. Myślę, że będzie idealny. Jeśli nie ściemnieje. Tu troszeczkę rozmarzę. Jest bardzo leciutki. Tak, jest leciutki. Bardzo zapach przypomina mi Bourjois Always Fabulous. Tak, no, dosyć, ale jest taki jakby delikatniejszy troszkę. Dobra, no myślę, że czas aplikować. Biorę na palec, spływa. Tutaj zostawimy swatcha, zobaczymy. Zobaczymy, czy zastyga, tak? Nie kończę zdania. Już nie jestem taka nabuzowana i taka pełna energii. Prawie go nie widać na skórze rzeczywiście, ale to była, słuchajcie, na palcu jedna pompka prawie, tak? Hmm. Okej, biorę na gąbeczkę, ale te pompeczki są małe. To nie jest tak, że wiecie, to nie wiadomo ile tego.
Tutaj doklepię po tym rozprowadzeniu palcami. Mam wrażenie, jakby troszkę ściemniał na dłoni, no ale tutaj do szyi jest ok. I kolejna pompka, taka niewielka jest. Taka jest pompka. Na czoło, tu przejadę środek. Resztką, resztką rozprowadzam sobie korektor na powiekach, wyrównując koloryt resztkami z właśnie podkładu na gąbce. Jeszcze się błyszczy. I to jest jedynka, słuchajcie, no to jest ciemny kolor. Chyba że tak pięknie się dopasowuje, ale wątpię, żeby ten kolor pasował bladziochom. Naprawdę. Chyba że mają jeszcze jaśniejsze. Dołożę sobie tutaj troszkę. I ciutkę tu, gdzie mam te zaczerwienienia. No nie przykrył tak tych zaczerwienień, widać to. No lekkie krycie ma to, chyba lekkie, tak do średniego bym powiedziała. Rozprowadzony gąbką, wtopił się w skórę bardzo ładnie. Tak i rzeczywiście zgodnie z opisem wygląda bardzo lekko. Krycie, jak mówię, takie w sam raz na co dzień. Nie jest to tapeta, nie jest to wykończenie suchomatowe. Jest lekko, bym powiedziała, świetliste, satynowe. To nie jest mat. Mm-mm. Bo ja widzę tutaj odblaski na pewnych partiach, chyba że on jeszcze zastygnie. Ale zobaczcie, on się świeci tutaj. Nie, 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 on nie zastygnie. Chyba że za dłuższy czas jeszcze sprawdzimy. No. Gdzieś na jakiejś stronie czytałam o tym podkładzie, tylko nie wiem, czy to była ta wersja, że jest to podkład nawilżający. Wstawię Wam po prostu przebitkę z tej strony. Może to nie to. No dobra. I co, teraz co robimy? Przypudrujemy. Nie daję dzisiaj mokrego konturowania, jak zawsze w testach. Przypudruję teraz sprawdzonym pudrem, który ostatnio przetestowałam yy, i stwierdziłam, że on przepięknie utrzymuje mat i podkład na miejscu. Jest to puder prasowany Oriflame Giordani Gold. I przypudruję jedną stronę. Porównamy.
Jest jak najbardziej ok. I teraz już drugą stronę przypudrujemy i przechodzimy do pięknej palety. Tak wygląda przypudrowany podkład. Jest ok, jest bardzo ładnie. No mówię, no skóra wygląda jak skóra. Nie widać tutaj ani podkładu, że coś siedzi na skórze, że jest coś w porach. Nie widać nic i nie widać też pudru. Także no, duet fajny. Wiecie co? Tutaj w tej najcieńszej warstwie, gdzie rozmazałam, aż założę okulary, słuchajcie, bo on chyba lekko zastyga. No, tu się jeszcze rozmazuje, ale tutaj no po prostu cieniusieńka warstwa zastygła. Bardzo ma długi czas wysychania, zastygania i tutaj jest zastygnięty, tu jeszcze się świeci. O, tu się rozmazuje, prawda? Ale jeżeli go rozprowadzimy, to on, to rozprowadzenie, tak jak na twarzy, i to już zastyga. To już jest po prostu zaschnięte, wyschnięte. Także no, nie będzie się przesuwał. Ja już tego swatcha tutaj ścieram, bo będziemy robić swatche innych produktów. Ja bym sobie tak poza kamerą brwi zrobiła chociaż. Włosy mam trochę bardzo... Z tej strony mi się nie chce ułożyć coś pace. Wiecie co, wyłączę. Zrobię brwi i wrócę na... Tada! Ja tę paletę ochrzciłam... Patrzcie, jaka ona jest duża. Ja tę paletę ochrzciłam paletą pączków. No. Sama sobie ułożyłam zestaw, czyli produkty. Mamy brązery, pudry. Tu jeszcze taki brązo-różo puder, bo to takie jest, ja wiem, mozaikowe na lato. No i trzy róże. Z tym, że to może być jako rozświetlacz. Tu jest taki dosyć berry właśnie, a tu jest taki fajny koralowo, bo to będzie do zmieszania, to wyjdzie taki koralowo-różowy chyba. No, to dobra, to musicie chwilkę poczekać i zaraz będziemy się konturować. Leciutko pachnie tak kosmetycznie. Tutaj mam wygrawerowane, tak, tu jest wygrawerowane nazwa firmy, a tu jest wygrawerowane nazwa mojego kanału. Po przypudrowaniu zapomniałam Wam pokazać godziny. Nadrabiam. Dziewiąta pięć, liczmy od dziewiątej czas. Piękny czas. I będę sobie dzisiaj testować długotrwałość tego kombo, tego duetu. Podkład plus puder. Puder sprawdzony. Teraz przystępujemy do konturowania. Paleta prezentuje się tak. Ma nakładkę z pleksi. Teraz zdejmę.
Na magnesik. Tak się prezentują produkty z bliska. Są to oczywiście produkty wypiekane. Jest trochę ciężko trzymać. I gdyby była ciut węższa czy wąższa, to no, obejmuje ręka, tak, dłoń moja, ale no tak, wiecie, bardziej, bardzo, bardzo naprężone palce. No więc przed sobą pięknie, ale w dłoni nie za wygodnie. No jest to, jest to po prostu dla wizażystów y, taka kompozycja jak znalazł. Marka Glazel właściwie współpracuje głównie z wizażystami. I nakładamy. I wezmę sobie najciemniejszy. Zrobimy kontur. Aha, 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 najważniejsza sprawa, słuchajcie. To są wypieki jeszcze nieużywane przeze mnie. Wszystkie przejadę z wierzchu szczoteczką. O, ten się spylił. Trzeba je, o, ten się mocno podniósł. Delikatnie trzeba po prostu zeskrobać wierzchnią warstwę. Poleciało na pokój wszystko. Zdmuchnęłam. Słocze. Tak, słocze trzeba najpierw zrobić, żeby wiedzieć, z czym się ma do czynienia. Zaczynam tutaj od tego bronzera. Czemu środkowym palcem zaczęłam? Nie wiem. Środkowym palcem zaczęłam od tego bronzera, potem ten i ten. Tak się prezentuje. Dobra, to tym weźmiemy ten najjaśniejszy puderek. O, i macie tu czwóreczkę. Przypuszczam, że swatch nie pokaże tego, bo no to są lekkie produkty, chociaż pigment tutaj jest mocny. Tak tutaj wygląda. To jest puder. Może na boki twarzy go użyję, nie wiem. A teraz y, te tutaj cztery, czyste palce. Ten. Jakie to jest duże, słuchajcie. Nie wiem, ile to ma gram. Ten jest ostry, taki, no jak wypiek, wiecie, taki chropowaty troszkę. Same te marmurki teraz swatchuję. Tak to się prezentuje. Dobra, już mogę odłożyć. To będzie chyba bardziej taki jak rozświetlacz różowy albo bardzo delikatny róż. Oj, ten piękny. To będzie taki, no tak jak mówiłam, bronzero, róż, ceglany, taki herbaciany na lato. No fajny, do opalonej karnacji super. Ok, czyli od tego najciemniejszego i zobaczymy.
Jedno zanurzenie pędzla jest. Jest dosyć ciepły nawet. Och, kurczę, jest ciepły. Dobra, to będzie paleta na lato, wydaje mi się bardziej. Mhm. Patrzcie, i cały czas na tym pędzlu jest ten produkt. Ale ładny kolor. To wiecie co, może teraz... Yy, może ten? Wytrę pędzel w ręcznik. W sumie ja wiem, podobne. No może ten troszkę chłodniejszy. To tym samym wezmę nos, troszeczkę przykonturuję. Już takim luźniejszym pędzlem troszkę. Spróbujemy. No właśnie, może się ocieplić tym. O, jak się ten sypie, ojejku. Bardzo. To tutaj na czole. Bardzo ładnie pachną te produkty. Teraz jak się podniosło to wszystko, to czuję. Mając taką paletę przed sobą, to można się tak, wiecie, rzeźbić. A może takim luźnym, tym z Glam Shopu. Wezmę ten puder. Puder wezmę ten i zobaczymy. Boki twarzy. Jak to będzie się tu wszystko przedstawiało. Może tutaj na środek? Tak. To jest taki puder, wiecie, w stylu Hourglass. Troszkę złagodzę to wszystko. No ładnie, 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 ładnie. Ok, przechodzimy do różów. Zacznę sobie od tego. No i tutaj mamy taki właśnie odcień, jak ostatnio testowałam ten przepiękny ze Starsów, Berry. Bardzo ładny kolorek. Lubię mocno. O, też żebyście dobrze widzieli. Wytrę pędzel w ręcznik. Tak, mam tu ręcznik i mam tu kawkę. Czekajcie, tak mi zasycha w ustach. Jeżeli ktoś z Was chce się ze mną napić kawki, to zapraszam do linku pod filmem.
I napijemy się wspólnie kawki na kanale. Jest to oczywiście wsparcie. Możecie mi, jak chcecie, postawić kawkę. Ok, teraz ten róż. Ten. Też piękny kolorek. O, i on właśnie jest taki, tak jak myślałam, różowo, brzoskwiniowo. No, super ten. Mm. Pięknie wygląda. Zaraz zobaczę z bliska, jakie jest wykończenie. Czy troszeczkę ma połysku, czy jest całkiem matowe. Wydaje mi się, że jest takie satynowe. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Teraz <clears throat> rozświetlacz. I tutaj wezmę sobie włosie naturalne, żeby dobrze go nabrało, ale to, to jednak będzie róż. Mhm. To nie jest takie rozświetlające bardzo, ale ładne. To można właśnie dać na górę, bo to takie jaśniutkie i ładnie to policzko się tak ścieniuje, nie? Podoba mi się tak, taka kompozycja, takie kombinowanie, cieniowanie. Mm. No fajnie. Powiem Wam, że różne produkty, różne kolory, a fajnie wyszło. Jest lekki połysk satynowy. Mhm. Ale to nie jest rozświetlacz na pewno. No brakuje tutaj w tej palecie rozświetlacza, tak. Zdecydowanie brakuje rozświetlacza, jak dla mnie. Ja wiem, że sobie sama ją ułożyłam, ale z propozycji podesłanych, tak? Więc no nie miałam wyboru rozświetlacza. Ale i tak jest, w sumie jestem zadowolona, bo rozświetlaczy to mam multum, a takiego różyku nie mam. Takiego nie mam. I jest taki rześki, piękny jest ten różyk. I to by było wszystko, słuchajcie, no. To jest paleta, która po prostu stoi przed Wami i się miziacie. No raczej na wyjazdy, niewygodna, za duża, za ciężka. To jest po prostu taka, wiecie, reprezentacyjna, postawić przed sobą. U mnie ta paleta leży na komodzie z tyłu. No tak ładnie się prezentuje. No raczej nie schowam jej do szuflady, no bo no nie. Och, podoba mi się. To są takie pączki, pączki.
Na tym tę część filmu zakończę. Wszystko pięknie się nałożyło i ładnie wygląda. To te wypieki, brązery, róże i ten puder naprawdę ładnie wygląda. Delikatna satynka, za bardzo nie świecąca się, ale taka dająca skórze poblask. No taki hourglass, no. Ok, słuchajcie, to z tej części to wszystko. <clears throat> Ja teraz będę nagrywała coś innego w tym makijażu i wrócę do Was na wieczór. Podsumowanie, także zobaczycie mnie już w pełnym makijażu. Wrócę gdzieś po dziewięciu dziesięciu godzinach się postaram. Myślę, że taka, taki czas jest optymalny. Jak się podkład utrzymał, sprawdził, nosił i, i tyle. Także do za chwilę. Witajcie wieczorkiem. Tak, mamy dwudziestą pierwszą dziewięć. Minęło dwanaście godzin ponad. Słuchajcie, ledwo żyję naprawdę dzisiaj. Szykuje się kolejny lekarz. Taki mnie ból złapał w prawym boku, że po prostu aż mi niedobrze. Chyba nera. Ale co? No zobaczymy. Wzięłam coś tam na, na przeciwbólowe. Może kolka? Nie wiem. Jak do jutra nie przejdzie, to do lekarza. Co mam do powiedzenia na temat podkładu? Słuchajcie, no tak się źle czułam, że będąc w kuchni dotknęłam się do czoła, czy nie mam gorączki. Rękę mam świecącą, bo się odbił właśnie tłuszcz. Tak, ręka jest świecąca. I trochę, trochę, no dosyć chyba dużo się wyświeciłam. Ten podkład zdecydowanie nie jest matujący. Może przez pierwsze parę godzin był matowy, ale tak po dwunastu godzinach już nie, już trzeba by było się odciskać, poprawiać. Mimo że przypudrowałam tym pudrem, który wspaniale utrzymuje mat. <clears throat> Sorry za chrypkę. A to sprawdziłam przy teście tego podkładu. Oriflame Everlasting Sync. Ja byłam cały dzień, też dwanaście godzin i ja byłam do wieczora matowa. No, także ten puder jest super. A tutaj sobie nie poradził. No, on od początku nie był tak bardzo matowy na skórze, widzieliście. Niemniej jednak, no, fajnie się nosi, bo nie czułam go, ani, ani nie powchodził nigdzie. Trochę leżałam właśnie, bo mnie bolało i też jakoś specjalnie się nie zdjął. No, z brody się zdjął, tu się świeci. Ogólnie nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. No tego nie przebił, tego, tego duetu właśnie z tym pudrem. Tego to nie przebiło, absolutnie. Odciskam się.
Ale wzięłam chusteczkę jakąś. O, dużo zeszło. Tu jest coś. Dużo zeszło. Nie wiem, czemu ta chusteczka jest tutaj. Może od ust leżała. Myślałam, że czysta. No ale dobra. Widać, że sebum zeszło razem z podkładem. Ogólnie wszystko przebija, nie? Każda kropka, ale nie ma go w porach i nie ma go w żadnych y, zmarszczkach, bruzdach, nie wyglądał sucho. Nie no, fajny jest, fajny. Ja go jeszcze będę testowała. Dzisiaj miałam krem z S P F dwadzieścia pięć. Ja go jutro nałożę sobie na, na jakiś inny krem nawilżający, też sprawdzony i dam Wam znać już w opisie. No tutaj mam kropkę. No także to by było na tyle. A makijaż to wi-, wi-, widzicie, makijaż to widzicie jest właśnie po Mexmo, po filmie z Mexmo, bo nagrywałam dzisiaj Mexmo. No, także tyle. Zupełnie mi się nie chce gadać jak nie ja wieczorem. Marzę tylko, żeby wziąć prysznic i do łóżka. Bardzo, bardzo się źle czuję. Może nie widać, ale naprawdę się źle czuję. A jest mi aż po prostu niedobrze z tego bólu. Dobra, dzięki serdeczne za oglądanie. Zostawcie pod filmem łapkę. Zasubskrybujcie kanał, jeśli do tej pory tego nie robicie, a oglądacie. I za co serdecznie z góry dziękuję. No i włączcie dzwoneczek. Życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Dużo zdrówka. Do następnego. Hej, pa, pa.